Słuchajcie, to jest inkubator Cleo pięć już po wyjęciu z kartona. Tutaj jest instrukcja obsługi, instrukcja inkubacji jajek, kupiony w firmie Fermo na Allegro, od razu mogę wszystkim powiedzieć, na Allegro. Tutaj mamy wyświetlacz, pokazuje bieżącą temperaturę, jaka teraz jest w tym momencie w pomieszczeniu, jest szesnaście i pół stopnia i wilgotność jest sześćdziesiąt pięć, no to nawet ciepło i ładna wilgotność. Tutaj jest wichajsterek do półautomatycznego obrotu jajek, tutaj jest regulacja temperatury poprzez tą śrubkę, którą tam widać w tej dziurce. Ja szybko ściągnę. Słuchajcie, co dwanaście godzin się jajka obraca. Jajka wkładamy yy, szpiczastym czubkiem do dołu i co dwanaście godzin sobie robimy obrót. Yy, w książeczce jest wszystko wytłumaczone, jest wytłumaczone, jak używać pojemniczków z wodą, gdzie dolewać wody, jak dolewać wody. Słuchajcie, polecam inkubator za trzysta pięćdziesiąt ziaren, no to naprawdę dość dobry sprzęt. Yy, jeżeli ktoś chce swoje kury mieć i inkubować, trzymajcie się, dobrej soboty, wszystkim życzę, trzymajcie się, pa!